Podobno Alek ma być na zlocie. Musimy dobrze wypaść.
Tak jest. Właśnie załatwiłem kolejnych klientów. O naszym warsztacie robi się głośno.
Świetnie, brawo ty.
Brawo my. Bez was bym tego nie osiągnął. Ten garaż to coś więcej niż firma. To rodzina.
Dlatego robimy za minimalną stawkę.
Jest parę samochodów do stuningowania. Piszesz się?
Tak. Wiesz, co powiedział Rydell w warsztacie?
Nie, nie, nie wiem, co powiedział.
Wiesz, ile razy słyszałam tę gadkę jesteśmy rodziną? Mówię ci, jedyną osobą, wobec której warto być lojalnym, jesteś ty.
Hej, hej, cicho, jasne. Cicho, tak, cicho. Hej, Rydell.
Ej, chciałem tylko życzyć wam powodzenia przed wielkim wyścigiem. Będzie dobrze.
Dzięki, tatku.
I pamiętajcie, dobre nastawienie?
Klucz do zwycięstwa.
Klucz do wygranej.
A jak? No to połamania czegoś tam. Do zobaczenia w warsztacie.
O co mu chodziło?
Daj spokój, może to miały być przeprosiny.
Wtedy mówi się przepraszam.
On tak ma, Rydell jest staroświecki.
No, coś w tym jest. Zdaje się, że w coś uderzyliśmy. Yy, hej! Zdaje się, że Alek tu jest. Postaraj się. Mówiłam mu, żeby nas wypadł.
Right back home on my expense. Better than India, that's a fact. Monoton shows are always back. Plane you fly will get high.
Tak, gwóźdź, zaraz ci pokażę, jak się ścigać. Okej, teraz to się pościgamy.
Super! Pozwoliłam ci to zrobić. Uważaj! Włożyłam w niego mnóstwo pracy.
Wyprzedziłem cię. Jeszcze tylko trochę i oddasz mi kasę. Masz talent. Widzę cię za sobą. Ehe, dobry z ciebie rajdowiec.
Chciałabym mieć skrzydła!
Nikt nie będzie mnie wyprzedzać.
<laughs> A macie!
Tylko teraz nie przegraj!
Pierwsze miejsce, o to właśnie chodzi!
Zostali w tyle.
Mówiłam ci, że z moim intelektem i twoimi umiejętnościami daleko zajdziemy.
Nie zapominaj o Rydelu. Jak o tym usłyszy, pęknie z dumy.
No, może nawet odpali grilla i zrobi coś w sekretnej marynacie swojego ojca. Cholera, czekaj. Alek dzwoni. Co słychać, ziomek? Ta, imponujące, co? Mały garaż prowadzony przez... Mówiłam brachu, nie wiem zbyt dużo.
Kaczek.
Co, dzisiaj? No jasne. Dzięki. Nara. Ekstra!
Co jest grane?
Fucha od Aleka.
Teraz? A, a nie wracamy do warsztatu?
To prosta robota, odebrać i dostarczyć towar. Już wysyła info. Nie możemy tego przepuścić, to nasza szansa.
Dobra. Jedźmy. E, nie wiem, jas, trochę to podejrzane.
Co ja mówiłam o ryzykowaniu? Jeśli zrobimy na nim wrażenie, dobrze na tym wyjdziemy, ale drugiej szansy nie będzie.
Nie wiesz, co mamy odebrać?
Znając mojego ziomka, nic trefnego. Drogi! No, a nie mówiłam? Mój ziomek Alek ma kontakty. Obczaj tę furę.
Kurde, jas, nieźle.
Ty prowadź. Ja pojadę za tobą naszym cudeńkiem.
Dobra, ale to zostanie tylko między nami, tak? Uff, w sumie czemu nie?
Dobra, znasz miejsce dostawy. Nie ma co czekać.
Pewnie. Ciekawe, co to cacko potrafi.
Cholera.
Szlag! Jasmine! Ten wóz jest kradziony?
No, może. Rozdzielmy się. Widzimy się na miejscu.
Jasne, uważaj na siebie.
Centrala, cel zniknął nam z oczu.
Podejrzany wóz wyparował w University Central.
Rozproszyć się, współpracować i znaleźć tę mędę. Pościg wstrzymany. Nie mamy szans.
No dalej, Jas. Odbierz, odbierz.
Siema, tu Jas. Zostaw wiadomość, to może oddzwonię. Pewnie nie, ale może...
Hej, Jas, gdzie jesteś? Jestem na miejscu i nic tu nie ma. Jesteś pewna, że ten cały Alek dał ci dobry adres? Cholera! Jas, alarm właśnie się włączył.
Czy chcesz wysłać tę wiadomość?
Pieprzyć to. Muszę wracać do warsztatu.
Dziękuję za telefon. Warsztat jest nieczynny. Proszę dzwonić w godzinach pracy.
Cholera.
Siema, tu Jas. Zostaw wiadomość, to może oddzwonię. Pewnie nie, ale może...
Cholera. Gdzie są wszyscy? Nie, nie, nie!
Cholera, Rydell, nic ci nie jest?
Wyczyścili parking.
Zaczekaj tu. Szlak!
Wiedziałem. Mówiłem wam. Jasmine, kto to był?
Nie znam typa.
Jas, jedziemy!
Zawołał cię po imieniu.
Rydell, ona była ze mną całą noc.
Komu mówiłaś o tym miejscu?
Nikomu!
Nikomu, tak? Nie byłaś w Heights? Nie nabijałaś się, jaki to staruszek jest ufny? No i kto mi teraz zaufa?
Opanuj się!
Przygarnąłem cię, kiedy nikt inny cię nie chciał.
Wow, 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 Rydell, wyluzuj, proszę. Jas, czekaj! Hej, co jest? Czy ona właśnie zabrała wóz?
Smarku, ona zabrała wszystko.
Mówili, że nikt nie jest w stanie posprzątać w Lakeshore, a ona chwyciła za mop. Wybierz burmistrz Morgan Stevenson, przywódczynię, na którą Lake...
Hej, Rydell. Dzisiaj znowu pucha. A, a jakaś starsza pani przyjechała na wymianę oleju, ale nie miała kasy. Tylko samosy. Są w lodówce. No nic, zamknę już i spróbuję coś zarobić na boku. A! I sprzątałem w składziku. No i miałeś rację. To opos, a nie szczur. Ta. No więc... Wciąż tam jest. O hej, przyszła książka, którą zamawiałeś. Jakbyś chciał kiedyś pogadać, wal jak w dym. Będę jutro rano, żeby otworzyć, okej? Nara. Dobra. Komu podwózkę? Fury Rydera. Potrzebujesz podwózki?
Hej, jestem Tess. Słyszałam, że jesteś dobrą opcją, jeśli chodzi o tanie przejazdy. Wyślę ci adres i miejsce docelowe.
Spoko. Już tam jadę.
No i ja mówię, ej gościu, no i obczaj to, on na to. Kto ma wiedzieć, ten wie. I wiesz, co wtedy powiedziałam? <laughs> Gościu!
Tak, cześć. E, Tess?
Hejka! Jestem trochę spóźniona, więc jeśli możesz...
Jasne.
Hodujesz szynszylę albo jakiegoś... oposa czy coś?
Eee, nie. Czemu?
Serio? Tak pytam. Uchylę trochę okno.
To... Co to za adres?
Jadę na taki pusty parking koło wiaduktu, kojarzysz?
To było dawne miejsce zbiórek uczestników ulicznych wyścigów.
O, ścigasz się?
Powiedzmy. W każdym razie gliniarze praktycznie zamknęli już tę miejscówkę.
Z tego, co słyszę, scenę czeka poważne przetasowanie.
Serio?
Mhm. Kto ma wiedzieć, ten wie. A ja wiem.
To jak to jest? Siedzisz w wyścigach, ale nie masz samochodu?
Prawdziwe szychy są wożone. Lubię też być na czas. Nie da się szybciej? Pięć gwiazdek, fajnie się gadało. Może też trochę zostaniesz. Kto wie, może ci się opłaci.
Może tak zrobię.
Wow, dawno nie widziałem aż tylu kierowców w jednym miejscu. Co ich tu wszystkich ściągnęło?
Zamiłowanie do wyścigów oraz potrzeba wyrażenia siebie za kółkiem. No i kasa. Ta, pewnie kasa.
Bardzo mi tego brakowało.
<laughs> Wcale się nie dziwię. Przejdę się i zobaczę, co się dzieje. Dzięki za podwózkę, Speedy.
To mój wóz. Jas?
Dobra, dobra, skupcie się! Zaczynamy! Cieszę się, że wszystkich was tu widzę. Tak serio, to ile już lat minęło? Burmistrz dokręca troszkę śrubę, a my już wymiękamy? Myślałam, że to Lakeshore, że to prawdziwa scena wyścigowa! Szpanujecie tymi arcydziełami tuningu i muscle carami. Ten koleś na przykład... Czy naprawdę muszę wam przypominać, dlaczego tu jesteśmy? Kasa!
W punkt.
Trzy kwalifikacje, pełne ryzyko. A jak wpadniesz na gliny, to musisz sobie poradzić. Jak ci się uda, to zobaczymy się w finale Lakeshore Grand. Chcesz wygrać? To musisz być najlepszy. Siedem dni do pierwszych kwalifikacji. Awans trzeba wywalczyć!
Jas!
Hej, Speedy! Chcesz dostać pięć gwiazdek? To pokaż, co potrafisz.
Pięć gwiazdek? Jasne.
Jedź, jedź, jedź!
Potrzebne wsparcie. Ścigany wóz się nie zatrzymuje. Centrala, podglamy!
Chyba jeszcze do nich nie dotarło.
Już nie jedziesz tak szybko, co? Drużyno, pogrążamy się! Ścigany wóz zjechał z drogi.
Ci gliniarze łatwo się poddają. Żartuję.
Chcę już znaleźć tę kawiarnię i ją w końcu zamknąć!
Masz ubezpieczenie. Jestem pod wrażeniem. Wyczułam jakąś wrogość między tobą a panną pogadanką.
Ten samochód, który właśnie prowadzi, to był mój samochód.
Dziwne. Wyglądał na jej. Ten samochód.
Miała nawet czelność zostawić rejestrację. Niech tylko Rydell się dowie.
Kto?
A, to właściciel warsztatu.
Ten warsztat jest daleko? Myślę, że może pora zniknąć z ulicy.
Ta, robi się.
Muszę zapytać, ona zawsze taka była?
Jaka?
Żądna poklasku.
To nie jest Jas, którą znam, ale minęło trochę czasu. To tutaj. Fury Rydella.
Nieźle, ale nazwę można by zmienić. <laughs> Więc to stąd się znacie z Jas, tak?
Wynocha z mojego warsztatu!
To nie ja.
Hej, hej!
To ty? System alarmowy się włączył. Hej, nie dotykaj.
Wybacz, to jest Tess.
No mal ci głowy nie urwałem.
Miło cię poznać, pałkarzu.
Ryder, widziałem Jasmine. Była na tym zlocie.
Żartujesz.
Nadal ma nasz wóz. Jest z tą samą ekipą, która obrabowała warsztat. Teraz organizuje wyścig o dużą stawkę pod nazwą Lakeshore Grand.
Przypał.
Z naszym autem. Muszę ją pokonać. Potrzebuję warsztatu i twojej pomocy.
Pomału, Smarku. Powiedzmy, że tak zrobisz, okej? Zmierzysz się z Jasmine i, i ją pokonasz w ulicznym wyścigu. I co z tego?
I co z tego? To była kwintesencja tego warsztatu. A teraz rozejrzyj się.
Radzimy sobie.
To twoje?
Mówiłem, nie dotykaj!
Pan Rydell z fur Rydella? Świetna nazwa swoją drogą. Powiem otwarcie. Pojechałam gdzieś na ten zlot, żeby poszukać kierowcy. I wtedy zjawiły się gliny.
Gliny?
<laughs> Tak, ale nie były nawet w stanie nadążyć za smarkiem. No. I tak sobie pomyślałam, ma dobrego nauczyciela. Słuchajcie, mam to, czego wam trzeba. Kasę. A wy macie to, czego szukam. Powód, by wygrać. Mogłabym zainwestować w ten warsztat, reprezentować was. Może otworzyć jakieś drzwi?
Zgódź się, Ryder. Mogę wygrać. Możemy odbudować to miejsce.
Zgoda.
Juhu!
Tylko obiecaj. Nieważne, co Jasmine zrobi, ty będziesz grać uczciwie. Stoi?
Stoi.
A więc, Rydell, masz tu jakieś fury?
Witamy w furach Rydella. <laughs> Mam paru klientów, którzy mogliby nam pomóc zarobić trochę kasy przed następnym wyścigiem.
Nieźle! Sądząc po tym, co tu widzę, sam się ścigałeś.
No jasne, no mógłbym ci sporo opowiedzieć o dawnych czasach.
<laughs> Nie wątpię.
Musisz wiedzieć, że byłem królem tych ulic.
Królem! To musiało być bardzo dawno temu. Nie wiedziałam, że już wtedy były samochody.
<laughs> Może lepiej zajmij się pozyskiwaniem funduszy.